Wyjątkowo wcześniej dzisiaj... <laughs> Wyjątkowo wcześniej dziś skończyłem pracę. Wróciłem. Muszę wam pokazać, pewnie będziecie widzieć u Sary kolczyki nowe.
Co? A.
I zrobiłaś sobie, jak to się nazywa?
To jest...
O, weź no opowiedz, bo ja nie pamiętam nawet tych nazw.
To jest tragus. Ogólnie tragusa miałam lata, lata temu już przebitego i myślałam, że mi zarosło, a okazało się, że kanalik był otwarty i trzeba było tylko zrobić taki refresh. I w związku z tym, że ja się nastawiłam na przekucie, a to tylko było takie, wiecie, włożenie kolczyka, to mówię, a to zrób mi tutaj.
Tak.
I zrobiłam mi jeszcze tutaj takiego malutkiego.
No. Prześliczne. A co ty masz dzisiaj za podkład na twarzy, że taka jesteś jakaś...
Ten, co mi wtedy dałeś na rehabilitację.
Ale jak on u ciebie ładnie wygląda.
Maybelline.
Zobacz, jaka buzia. Patrz.
No, ale troszkę żółto. Czy nie? Czy mi się wydaje?
Nie wiem. No może tu dekolt jakbyś sobie przejechała, to wiesz.
No, bo tak ten...
Ale bardzo ładnie. I my dziś...
Ja to lubię, no.
Tak. My dzisiaj mamy ostatni dzień. No jutro rano tak naprawdę jeszcze będziemy się widzieć. Ale mamy dzisiaj ostatni dzień.
A ty jutro na którą pracujesz?
Ja mam free. Ja mam jutro...
No, bo ja o 12:40 wyjeżdżam, nie?
Ale cię odprowadzę.
No.
Prowadzę. Więc mówię, my dzisiaj pójdziemy sobie gdzieś na miasto, chcemy pocelebrować ten ostatni dzień. Tylko najgorsze jest to, że wiesz, że ja nie jestem jakoś głodny.
A dopiero zjadłeś.
No wiem.
Możemy iść się przejść, po prostu pochodzić, pochodzić i zgłodniejemy.
Ale nie, pójdź. No tak.
Godzina 8 czy nawet koło 9.
Tak. To jest jakaś myśl, bo ja jestem dzisiaj bardzo najedzony jakiś. Zjadłem sobie, ostatnio zakupiłem sobie takie mrożone kalmary w Lidlu i bardzo mi to przysmakowało. Dzisiaj to dojadłem. Wiesz, jak mi to wczoraj weszło fajnie?
No.
Bardzo. No i też dzisiaj sobie ajkuna robiłem.
Także nic teraz nie jedz i w ogóle wiesz.
Nie będę. Kawkę sobie dopiję na spokojnie. Zaczekam, bo Sara idzie.
Bo ja na razie też jestem mega full. Bo ja zjadłam zupę taką bardzo wartościową.
No. A gdzie byłaś? Tu? Ty?
Nie.
Gdzie indziej?
Gdzieś koło rynku tam.
A, no i spoko. No i spoko, więc mówię, ja nie będę jadł, dopiję sobie kawkę. Ja sobie chwilkę odpocznę, bo my wczoraj dyskusję, do której my do czwartej gadaliśmy, a ja dzisiaj na 9:00 do pracy.
Jezu, do 4:00? Aż sąsiadka pukała w te.
Jezu, sąsiadka za...
Sąsiadka pukała. My żeśmy się tak brechtali, słuchajcie. No.
My tematy życia.
O wszystkim.
Przypomniało mi się, że mnie straumatyzowałaś wczoraj, Boże. Nie, no nie powiem.
Przestań. Zbyt personalne.
Ale to bardzo... Wymazałem to na chwilę z pamięci.
Jezu, o wszystkim przecież możemy pogadać.
No to prawda, Ale mózg zryty. Mózg zryty. Ja sobie niedawno robiłem dermapena, więc ja nawet się dzisiaj nie szykuję, nie maluję, bo przedwczoraj sobie tak hardo zrobiłem dermapen. Ale czy ty widzisz, jak ta skóra nabiera tego blasku?
Tak, już wczoraj miałam ci mówić, że widzę od.
No, ja bardzo. I teraz gdzieś, jak któraś z was lub któryś ma wiedzę, ja widziałem, że do dermapena można kupić sobie nano igły. I można go częściej robić. To są takie super maluteńkie igiełki do wtłaczania esencji i muszę o tym poczytać. Bo te jak troszkę zadrzesz i tam, gdzie ja miałem przebarwienia, też sobie troszeczkę mocniej pojechałem, więc tak wygląda.
No.
Ale te skronie jakie, Boże. Nie ma tu faktury.
Wiesz, to nie masz od razu efektu, tylko masz za tydzień, za dwa dopiero jak ta skóra się zregeneruje.
Tak, ale nie mam tej fakturki takiej. Tak, tak. Ja jeszcze takie fajne ampuły sobie wziąłem do wtłoczenia. Krew ciekła, wszystko się działo, ale jechałem ostro. Słuchaj, ja na ciebie czek za 7 minut dopiero.
7 minut. No.
To wychilluj bombę. No ale bardzo ładnie dziś wyglądasz.
Dziękuję.
Jak nie ty. Jak nie ty.
No. Raz na jakiś ruski rok można.
Tak. I włoski jakie dzisiaj weszły dobrze. Tak jakoś...
No, tylko umyłam i rozczesałam.
Tak, ale jakoś tak dobrze wszystko dzisiaj weszło.
No.
Więc mówię, ja na razie kończę. Później jak coś dogramy i tyle.
Coś dogramy.
Ja sobie muszę pochillować i odpocząć. Ten czas tak szybko mija. Nie wiem, kiedy mi to 10 dni przeleciało przez palce, kiedy Sara tu jest. I wiem, że znowu będę musiał się przyzwyczaić do wracania do pustego domu. Trochę smutna historia, ale no taka kolej rzeczy. Sara ma obowiązki i w tej Bielawie dużo ją trzyma. Odpoczęła, wróciła w miarę do zdrowia, więc czas wrócić też do tej rzeczywistości. No mi będzie przykro, bo ja bardzo sobie cenię ten czas, który my spędzamy razem. Ogólnie zużyłem już sporo tego toniku koreańskiego i wiem, dlaczego go ludzie lubią. On codziennie sukcesywnie złuszcza ten stary naskórek i mamy poczucie takiej odświeżonej tej skóry. No ja teraz jestem po tym dermapenie, więc ta porowatość skóry jest minimalna. Użyłem tych ampułek, o których Wam kiedyś wspominałem. Dużo osób o nie pytało i myślę, że w komentarzach pod którymś tam filmem <clears throat> jest to do wyszukania.
Nałożę też coś nawilżającego, żeby ta skóra sobie łapała. Zobaczcie, wykończyłem prawie kolejne opakowanie tej ampułki ze Skin 1004. Też na temat tego produktu są podzielone zdania. Jedni używają bezgranicznie, wiernie i non-stop, a u innych nie robi nic. Ja na szczęście jestem po tej stronie osób, u których ta ampuła robi robotę. Ta ze sfermentowaną wąkrotą średnio najeża. Ta klasyczna najlepsza. Używałyście w ogóle tej ampułki z tą wąkrotą azjatycką? Bardzo dobry produkt. Jak skończy mi się filtr przeciwsłoneczny, bo już nie za wiele mi zostało, to kupię sobie właśnie z tego Skin 1004. Co do kremów, to ja sobie łączę. Nie wiem, czy na którymś tam filmie nie wspominałem już. Ten ceramidowy nocny i z kompleksem peptydów. Tutaj w składzie jest ten peptyd miedziowy, który daje cudowne odmłodzenie skóry. Ja naprawdę nie żałuję sobie tego kremu. Jeżeli chodzi o tą pielęgnację wieczorną albo nocną, ja wiem, że jak dzisiaj wrócę, to już mam buźkę gotową. Do weekendu powinno mi zniknąć to wszystko. To są takie dosyć suche miejsca, gdzie były niedoskonałości, stąd ten dermapen troszkę to zadarł, ale zobaczcie na ten polik. Tutaj jestem ogromnym fanem. Jestem ogromnym fanem wtłaczania substancji w głąb skóry. Wykąpany, wypielęgnowany. Jeszcze się tylko ubiorę i czekamy na Sarę. Nałożyłem sobie jeszcze płateczki, bo ja ciągle robię to codziennie. Nie wspominam o tym, ale weszło mi to bardzo dobrze w nawyk. I też za to dziękuję mi skóra, bo są jakieś tam, wiecie, delikatne pomówienia, że ciągle coś robię pod tymi oczami, jakieś zabiegi i tym podobne. W porządku, robię, bo dbam o tą skórę pod oczami, która jest najcieńszą skórą na naszym ciele, ale bez tego wsparcia i prawidłowego nawilżenia w żaden sposób by to nic nie wniosło. Ja sobie teraz oglądam YouTube'a, chilluję, zrobiłem sobie delikatnie brewki, ale to naprawdę nałożyłem odrobinę takiej jasnej kredki, żeby wypełnić ubytki. W ogóle kogo wy oglądacie jeszcze z YouTube'a? Bo niby YouTube umarł, jakoś tego nie odczuwam, szczerze mówiąc. Ja jestem ogromnym fanem oglądania YouTube'a, wolę te dłuższe treści, ale to chyba przez mój wiek. Kogo oglądacie? Sarze oczywiście się nie chciało iść na jedzenie, więc mówię,
Idę sam.
<laughs> Idę sam. Nie no, żartuję, to był jej pomysł tak naprawdę. Ale okłamała mnie, bo jest bardzo zimno. Powiedziała, że jest tylko zimno, a jest bardzo zimno.
Dla mnie nie.
Ona troszkę by sobie zaszyła ten t-shirt, bo
Jak zaszyła? Tutaj nie ma dziur.
podziurawiony, podziurawiony.
Usta żeś mi ten pomadkę z stegował.
Co? Dobrze jest. I robimy sobie tripa dla zdrowotności. To dzisiaj idziemy normalnie spać. Nie ma dyskusji.
No.
Nie ma dyskusji, bo czeka nas...
O, jest jeszcze mecz, słychać.
Tak. Ja jestem zawsze na bieżąco, czy są jakieś mecze Radomiaka, czy nie ma meczów Radomiaka, bo mieszkam naprzeciwko tego stadionu. Policja, obstawa, my bezpieczni.
Tak.
Zawsze. A w ogóle jedna pani policjantka jest moją klientką na brwi.
Tak?
Ona mnie stąd skojarzyła, no. Bardzo miła kobieta. Bardzo. Za szybko idę, czy w porządku?
No.
Zwalniamy. My już jesteśmy na miejscu i przyszliśmy sobie do Sushi Room. Złożyliśmy już zamówienia i czekamy na jedzonko. Jak ci się to podoba? Good?
Bardzo mi się podoba ten pokój taki tajemniczy.
Tak, tak. Tylko, no, ale posłuchaj, dla nas dwojga to raczej wiesz.
To tak bardziej na imprezy, ale bardzo ładnie.
Tak, tak, tak.
W ogóle bardzo pachnie tą restauracją już z zewnątrz.
Tak, tak, nawet.
I bardzo, jak tutaj wchodziliśmy na górę, bardzo na mnie wrażenie zrobiły te bowle, te nudle.
Tak, tak,
I następnym razem na pewno sobie wezmę taką zupę, ale dzisiaj się nastawiłam na sushi, więc będzie...
tak. Jak przyjdzie nam jedzonko, to wam pokażemy, bo ty co innego zamówiłaś niż ja. Co innego.
No. Ja to z tym curry takim żółtym.
No. Wiem, wiem.
No.
No ja mówię, ja jak byłem tutaj na urodzinach z mamą, to tak samo trochę poszalałem na jej koszt.
500 zł matka wydała.
<laughs> Słuchajcie, przyszło nam...
Masz łyżeczkę.
Dziękuję ci przepięknie. A jaką ty masz zupkę? Z czym masz zupę?
To samo mam.
Nie. Tak? Przepyszne. I tak, pokażę wam najpierw, co ja mam. Ja mam już klasycznie z łososiem. Przepyszny ten łosoś teriyaki. Rolki też z łososiem. Dobrałem sobie tuńczyka. I taka świeża sałata z... To jest chyba, wiesz co? Z czymś z awokado, takim dressingiem. A Sara ma taką krewetę fajną z migdałami.
Też ją mam, no.
Fasoleczkę i mówię, i też taki tajski vibe troszeczkę.
Tajski, no. Jaka dobra ta cieciorka.
Tak. <laughs> Jemy, jemy, bierzemy się za jedzonko.
Ale zupa fajna, bo jest pikantna.
Trochę ten zestaw już ze mną wygrywa, bo ja już bardzo full.
No tak się wydaje, ale to są...
A Sara mówi, że nie jadła lepszego.
Nie jadłam lepszego sushi.
No.
Naprawdę, w ogóle takiej japońskiej dań nie jadłam czegoś takiego jeszcze. Mistrz.
I to jest miszmasz. Ta kreweta mega.
Z migdałami to jest po prostu jedna, to jest aż grzech.
Tak, że jest tylko jedna.
Naprawdę, następnym razem jak będziemy, to ja biorę tylko to.
Bo ja już bardzo najedzony. Wszystko mi tu pasuje, tylko ta zupka, bo ja nie lubię, wiecie co, pikanterii. Ja tak średnio z pikantnymi rzeczami, ale tuńczyka. Pokażę wam w ogóle, jakie nie jest oszukana ta ilość tej ryby.
Ile tego jest?
I dobre, i wszystko jest, wiecie, świeżutkie, przyjemne. No kto jest z Radomia, nie oszukujmy się, na pewno był tutaj w Sushi Room. My sobie zadzwoniliśmy wcześniej, bo bałem się, że w ogóle tu nie będzie miejsca, no ale w piątek by nie było, musielibyśmy rezerwować, tu tyle ludzi przychodzi.
Mhm.
I tak na czwartek jest dużo, tam dół zajęty.
Tak.
Tutaj, wiecie, ciągle ktoś się wymija. Jezu, ile tego łososia, co przepyszne. My się delektujemy dalej i spacerem wracamy. Musimy to...
Mhm. Muszę się ułożyć.
Tak.
<laughs>
Time to say goodbye. My jedziemy na dworzec. Sara zamawia właśnie bolcika. Ale my sobie spędzimy jeszcze dalszą część dnia. Chciałbym sobie pochodzić po Ciucholandach. Chciałbym sobie tam pośmigać ze względu na fakt, że będę w starych okolicach. To sobie pójdę do jednego Ciucholandu, do drugiego Ciucholandu. Może coś fajnego się trafi. Jeszcze pójdziemy do tego outletu takiego z rzeczami do domu. Może coś będzie jesiennego. Ja jesienne te, wiesz co?
Jesieniara.
Jesieniara. Może coś znajdę fajnego. I tak to wygląda. Sara się umalowała.
Nie mogę płatności zrobić.
Czemu?
Przetwarzanie, że nie ma niby połączenia z internetem.
To połącz się do Wi-Fi.
To połączyłam się, znaczy było na Wi-Fi, połączyłam się na normalny.
No, przepraszam. Nie wiem, co oni odwalają. To wejdź i wyjdź jeszcze raz, bo też mi się czasem tak robi. Więc mówię, będę update'ował was ze wszystkim, co i jak. Nadszedł ten niefortunny dzień i... A ty po co takie miny robisz jak ja u ciebie? Nie możesz.
Specjalnie.
Ja tak. Takie miny. Bardzo szybko ten czas nam minął. My już jesteśmy na peronie. Czekamy w McDonaldzie. O suchym pysku. A co, gdzie ty jesteś taka wpatrzona w tego gołębia? O!
O, ruszył się.
<laughs> Już. To jest właśnie, to są zajęcia ludzi po 30. My obserwujemy, czy gołąb się ruszy.
Gołębia.
Ale on patrzy na ciebie.
<laughs> Ale znowu, wiesz, znowu ma zawiechę.
Widzisz? Zawiechę, ale patrzy w twoją stronę.
No, a może twoją. Bo tu frytek leży, może go dostrzegł.
<laughs> Więc...
<laughs>
My później sobie jeszcze spędzimy czas, no ale chciałem nagrać takie pożegnanie z Sarą. Mówię, pewnie niedługo się gdzieś tam złapiemy w locie.
Tak.
I też spędzimy trochę czasu. Będziesz tęsknić za Radomiem? Czy nie?
Ja za niczym nie tęsknię. Za nikim, za niczym. Ja bardzo jestem obojętna. Za Anglią trochę tęsknię.
Słyszycie to? Słyszycie?
Jeszcze się nie przestawiłam na polskie życie, no. Jeszcze nie mam swojego miejsca, to takie jest normalne.
No ta... To prawda. To prawda. Więc mówię, żegnamy się razem. Ja później się odezwę, jak już będę w Ciucholandzie. Jeżeli coś znajdę, jeżeli nic nie znajdę, to nie będę was fatygował do tego.
Musisz sobie pokupować jakieś spodnie mniejsze przede wszystkim. Bo wszystko masz za duże.
No tak, to prawda. Ale nie chcę, bo to jest jeszcze proces. Ja jeszcze bym chciał troszeczkę.
Ale w Ciucholandzie kupisz za 20 zł.
Ale wiem, ale na razie nie chcę takich zakupów robić, w sensie, bo mi się nie opłaca, ja chciałbym jeszcze z 7 kilo schudnąć.
Nie, no tak, ale chociaż jakieś
To będzie gdzieś rozmiar.
70 od razu.
Ale nie, no 5 kilo to jest rozmiar, tak?
<laughs> Ja nie wiem.
Tak mniej więcej. Więc chciałbym jeszcze troszkę schudnąć i wtedy sobie zrobię jakieś wielkie zakupy. Ja mierzymy z Bonprix.
Tak? <laughs> Jest.
To nie był chyba mój dzień, jeżeli chodzi o lumpeksowe łupy. Nie mogłem też wam nic nagrać. Muzyka tam strasznie dudniła. Jestem w ogóle w tym parku, w którym przegadaliśmy <laughs> wiele miesięcy razem. Tutaj się buduje jakieś wielkie nowe osiedle. A wcześniej było totalnie pusto. Muszę iść naokoło. Dorwałem jedną fajną koszulę, taką z krótkim rękawkiem jakiejś włoskiej marki. Nie poliestrową, tylko bawełnianą. Będzie ładnie oddychać. No ale z krótkim rękawem, jak nie w tym roku, to na przyszły rok. I jedne czarne, takie dzwonowate spodnie za 15 ziko. Lepsze to niż nic. Więc nie ma co narzekać. Ja sobie chyba spacerkiem wrócę do domu. Nie jest to jakoś strasznie daleko. Niezła eskapada. Ja cały aż się, wiecie co, zapociłem przez tą podróż. Zaraz wam pokażę, co dorwałem w tym Ciucholandzie.
Tylko najpierw woda na kawkę. I pobrał mi się film. Będę oglądał sobie Elżbietę I. Coś z czasem z Cate Blanchett, taki film. Miałem jakieś tam urywki na TikToku i postanowiłem sobie ten film obejrzeć. Te dżinsiki, takie wiesz co? Wiesz co. Ja do was jakbym rozmawiał ze znajomym, no nieistotne. Te dżinsiki są z takie butty cut, czyli one są z takim, wiecie, podkreślonym tyłkiem, ale spoko. One są takie troszkę rozszerzane u dołu, jak widzicie. Normalna nogawka, a dół jest taki troszkę szerszy. I to od razu leci do prania. No i taka rozkoszna koszula. To ma bardzo fajny print i ona wpuszczona w spodnie z jakimś fajnym paseczkiem będzie wyglądać mega. O, i tak to wygląda. Dziwnie jest wrócić do pustego domu. No ale wiecie, taka kolej rzeczy. Ja jestem tu, Sara jest tam. Każdy ma jakoś tak swoje życie i swój czas i swoją przestrzeń. Są rzeczy, których nie przeskoczymy. Ja sobie muszę poprać pościel, zrobić sobie generalne sprzątanie, bo jak człowiek siedzi we dwoje, to jest 1000 ważniejszych rzeczy do robienia niż wiecie, niż ogarnianie mieszkania. Proszę bardzo, 54 minuty, 3 km 78 metrów, 189 kalorii. Więc całkiem spoko, spacery są bardzo ważnym aspektem. Jak ktoś nie ma fizycznie siły na jakieś ćwiczenia i tym podobne, to spacery to jest właśnie to, co można robić, żeby trochę popracować nad sylwetką.
Elizabeth, Złoty Wiek.
No i to jest życie. O Jezu, jaka pyszna kawka mi wyszła. Ja sobie teraz pochilluję, odpocznę. Film sobie leci. Ja bardzo lubię filmy w Blu-ray. To jest trochę moja obsesja i kto mnie zna, ten wie, że ja bardzo lubię dobrą jakość filmów. I cóż, kończę tego vloga. Wyszło mi całkiem sporo materiału. Dajcie mi znać, co u was, jak żyjecie, czy wszystko w porządku. Ja jestem w sekcji komentarzy dla was i do następnego.